Jestem już po drugiej stronie. <clears throat> Także drogi kolego, to ty, który prosiłeś, żebym tutaj odwiedził. Jestem. Także czas powspominać. Ja też w zasadzie się kiedyś przejadę do tego swojego Gubina. Chociaż to jest ponad 2 godziny drogi. A cóż, jak domniemam, plac, na którym pewnie ćwiczyłeś kroki. <laughs> Tak przynajmniej mi się wydaje. Tak to wygląda. Plac Defilad. Tak przypuszczam, no. Schody mamy, tak. Niezły kawałek terenu. A ty, kolego, który mnie prosiłeś, na pewno najbardziej będziesz wiedział, co tutaj właściwie się działo. Ja tylko mogę przypuszczać, jako powiedzmy człowiek, który służył krajowi, oddał 1,5 roku swojego życia. I nie żałuję. Powiem szczerze, że nie żałuję. Jestem absolutnie za tym, żeby powróciło zasadnicza służba wojskowa. Absolutnie jestem za. Wiadomo, łatwiej mi powiedzieć, bo już tam byłem, tak, służyłem, ale powiem szczerze, chociaż tak, na początku, kurczę, ja pierdzielę, jak dostałem bilet, Jezus Maria, co to będzie i w ogóle. Powinno to wrócić. Dobra, nie będę się zagłębiał za specjalnie tutaj. No tak sobie po prostu nawet wlazłem aż za daleko, ale trochę pomarudziłem, więc jakoś tak się złożyło. Pójdziemy sobie dalej. Także... Dobra, przerzucimy to tak. Wiem, że będzie trochę trzęsło, ale na jakieś super sprzęty ze stabilizatorem mnie na razie chwilowo nie stać. Szkoda, ogromna szkoda. Takie miejsca się likwidują. A jeżeli już tak musi być, żeby to było likwidowane, fajnie by było to jakoś wykorzystać, bo potencjał jest ogromny takich miejsc. Także tu jesteśmy. Dosłownie ileś sekund tam. Kiedyś ci, co wchodzili tutaj, to co najmniej pewnie 2 lata służyli. Pewnie tak jak ten kolega, który mnie prosił, żebym to odwiedził. Co mamy dalej? Jakiś czas temu mijali mnie harcerze, tak mi się przynajmniej wydaje. W zasadzie nawet ich widzę, siedzą sobie tam gdzieś, nieopodal. Zaraz będzie ich widać być może. O, tam sobie chłopacy siedzą przy jakimś domku.
Tak naprawdę nie mam pojęcia, w którą stronę iść, bo no nigdy tu nie byłem, naprawdę, słowo honoru, jestem tu pierwszy raz. Jakiś budyneczek, ale to raczej jakaś rozdzielnia, mi się wydaje, ale zajrzyjmy. Także prawdziwym narratorem będzie chyba człowiek, który mnie prosił, żeby tu zajrzeć. Ale nie. A, śmierdzi takim olejem. Szczerze mówiąc, przypomina mi zapach oleju do czyszczenia broni, ale raczej to na pewno nie ma nic wspólnego z bronią, z jakąkolwiek strzelnicą. Dobra. Ciekawe, ile zajmie mi czasu wrzucenie tego na serwis, bo to jest dopiero. Ale dobra, na chwilę obecną wyłączę, chociaż pewnie za 10 sekund to włączę z powrotem.